Drewno elewacyjne cieszy się rosnącą popularnością. Nic dziwnego, bo to świetny sposób na dodanie uroku nawet nudnej elewacji. Dzisiaj omówimy rodzaje drewna elewacyjnego. Dzień dobry i zapraszam. Drewno jest jednym z kilku materiałów naturalnych wykorzystywanych w budownictwie niemal od zawsze. W ostatnich dwudziestu latach powraca na elewację, lecz w innej formie niż historycznie. Dziś pełni głównie funkcję dekoracyjną i to na takim właśnie drewnie skupimy się w dzisiejszym odcinku. Nieczęsto spotykamy co prawda całkowicie drewniane elewacje, bardziej popularnym zabiegiem jest wykańczanie drewnem jedynie fragmentów elewacji. Ładnie komponuje się to z nowoczesnymi, dużymi przeszkleniami, potrafi nadać lekkości nawet przysadzistej bryle oraz pomaga lepiej wpasować budynek w krajobraz. Na rynku mamy wiele rodzajów drewna o ogromnym rozstrzale cenowym. Pojawia się także coraz więcej produktów drewnopodobnych, ale o nich powiemy następnym razem. Dziś skupimy się na prawdziwym, naturalnym drewnie. Koszt drewna elewacyjnego waha się od stu do czterystu złotych za metr kwadratowy. Najtańszą opcją są profile z takich gatunków jak sosna bądź świerk. Są to gatunki mało odporne na warunki atmosferyczne, niekonserwowane szybko tracą swój kolor oraz mogą szybko zacząć gnić. Mimo konserwacji starzeją się w sposób znaczący. Półkę wyżej znajdują się profile z tak zwanego drewna termowanego, czyli poddanego obróbce cieplnej w temperaturze od stu siedemdziesięciu do dwustu trzydziestu stopni Celsjusza z wykorzystaniem pary wodnej. Cena termodrewna zaczyna się od stu piętnastu, a kończy na około trzystu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Tutaj popularny jest jesion lub, tak jak wcześniej, sosna czy świerk. W wyniku obróbki cieplnej zmienia się zarówno wygląd drewna, jak i jego właściwości. Takie drewno jest ciemniejsze i bardziej jednorodne kolorystycznie. Co ważniejsze, jest bardziej odporne na grzyb i gnicie oraz mniej reaguje na zmiany temperatur. Zarówno pod kątem wyglądu, jak i parametrów zaczyna przypominać droższe drewno egzotyczne. Te cechy sprawiają, że jest mniej kłopotliwe w utrzymaniu, gdyż nie wymaga tak częstej impregnacji. Drewno termowane ma jednak jedną wadę względem zwykłego, mianowicie jest bardziej kruche, czyli bardziej narażone na uszkodzenia mechaniczne. Należy również zaznaczyć, że obróbka cieplna nie chroni drewna przed starzeniem się. Mimo konserwacji będzie ono zmieniało swój wygląd na przestrzeni lat.
Najdroższą opcją jest drewno egzotyczne. Gatunki takie jak tek, meranti czy ipe lapacho należą do najbardziej wytrzymałych na warunki atmosferyczne. Drewno egzotyczne jest tak wytrzymałe na gnicie i grzyby, że robi się z niego nawet tarasy. Na elewacji nie wymaga zbyt częstej konserwacji, a dobrze utrzymywane może służyć nawet przez kilkadziesiąt lat. Z wyglądu deski z drewna egzotycznego cechują się charakterystyczną ciemną barwą. Niestety owa ciemna barwa bywa problematyczna, ponieważ niektóre gatunki pod wpływem wilgoci brudzą stykające się z nimi materiały. Cena drewna egzotycznego wynosi od trzystu złotych za metr kwadratowy w górę. Od rodzaju drewna użytego na elewacji będzie zależał nie tylko jej wygląd, ale także jej trwałość i sposób późniejszej konserwacji. Najbardziej bezobsługowe jest drewno egzotyczne, ale to nie znaczy, że zawsze sprawdzi się najlepiej. Weźmy pod uwagę fakt, że starzejące się wizualnie drewno nie musi działać niekorzystnie na wygląd naszego budynku. Pamiętajmy o jednym. Budynek z częściowo drewnianą elewacją nie będzie wyglądał po latach tak, jak na pięknych wizualizacjach. Drewno zestarzeje się i zmieni kolor. Może to odebrać mu uroku, ale może dodać charakteru. Oczywiście jeżeli wybierzemy drewno, które dobrze i długo się starzeje, gdyż zwykłe deski sosnowe mogą ulec zniszczeniu zbyt szybko. Niewątpliwie drewniana elewacja może wyglądać świetnie nawet po wielu latach. Ale stosujmy drewno świadomie, żeby uniknąć rozczarowania. Cześć! Cena termodrewna wynosi od stu piętnastu do około trzystu pięćdziesięciu metrów za <laughs>